Jak działa dany animatronik. A dziś na naszym stole ląduje sam potężny Spring Bonnie z FNAFa trzy. Springtrap we FNAFie trzy jest naszym głównym przeciwnikiem, w dodatku jedynym, który potrafi nas zabić. Startuje on z kamery dziewiątej, skąd stara się przejść do naszego biura. Warto zaznaczyć, że w naszym biurze nie ma za bardzo jak się przed nim chronić, gdyż nie ma ani maski, ani drzwi, co sprawia, że najlepszym wyjściem jest trzymanie go w miarę daleko od biura. W budynku jest również wentylacja, do której nasz Springuś może wejść i jeżeli go w porę nie zatrzymamy, to Springy będzie miał bardzo ułatwione zadanie w tym, by nas dorwać. Jak z nim walczyć? Już objaśniam. Naszymi głównymi broniami są audio śmiechu, balon śmiecia i blokady wentylacji. Taktyka, która jest dla mnie najefektywniejsza w walce ze Springtrapem, opiera się na trzymaniu go na kamerze siódmej, bo daje nam to ogromną kontrolę nad jego ruchami. Jak ucieknie z kamery, to będzie na pewno na kamerze szóstej albo na kamerze ósmej, z której łatwo jest go sprowadzić z powrotem na kamerę siódmą. Jest też opcja, że Springtrap ucieknie do wentylacji, ale wystarczy ją, jak jest na kamerze siódmej, zablokować i po kłopocie, i dodatkowo macie parę sekund spokoju. Oczywiście ważne też jest, by uważać na awarie i fantom animatroniki, ale to materiał na osobnego shorta.